Przybyłś Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, wskażesz żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości daj świętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany, nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane, daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Duch Święty wstrząsnął wieczernikiem tak, jak drzewem, na którym ptaki posnęły. Pootwierał wszystkie drzwi z kluczy, wygonił apostołów na zieloną trawkę i ci bezradni stali się raptem zaradni. Bojaźliwi stali się nagle odważni. Nie wiedzieli, co robić. Teraz mieli aż za dużo do roboty. Jakim figlarzem jest Duch Święty? Potrafi nagle uczynić coś nieoczekiwanego, chociaż go nie widzimy i nie pojmujemy.
Tak, wydarzenia zesłania Ducha Świętego, o którym mówią dzisiaj Dzieje Apostolskie, komentuje poeta świętej pamięci ksiądz Jan Twardowski. Dla obecnych w wieczerniku kobiet i apostołów oraz dla przypadkowych świadków tego wydarzenia nie ma najmniejszej wątpliwości, że dzieje się coś niesamowitego, coś niezwykłego. Ale chyba ani jedni, ani drudzy nie do końca zdawali sobie sprawę, jak bardzo ważne jest to wydarzenie. To, co usłyszeliśmy, pokazuje nam, że Kościół już od samego początku był otwarty dla wszystkich ludów i dla wszystkich narodów. Ta lista, długa lista, w sumie 17 krain i narodowości, ma świadczyć o tym, że Duch Święty podarowany jest ludziom wszystkich ras i narodowości, wszystkich tradycji, kultur i języków. On sprawia, że wszyscy mogą zrozumieć wystąpienie Piotra i z zachwytem przyjmują jego słowa. W drugim czytaniu święty Paweł mówi o różnych darach Ducha Świętego, o charyzmatach, jakie są widoczne w Kościele. I bardzo mocno podkreśla ich służebny charakter. Bywają one owszem związane z jakimiś naturalnymi zdolnościami człowieka, ale zawsze są przejawem działania Ducha Świętego. Duch Święty udziela tych charyzmatów nie dla jakiejś osobistej tylko radości ku jakiemuś indywidualnemu pożytkowi, ale dla dobra całego Kościoła, dla dobra całej społeczności. Dla budowania jedności w Kościele i wzrostu świętości. A więc nie są one niczyją prywatną taką własnością. I dlatego też nie ma powodu, aby się nimi pysznić. Ale dzięki nim każdy wierzący, dzięki tym zdolnościom, każdy wierzący we wspólnocie Kościoła, niezależnie jaką rolę w tym Kościele odgrywa, od papieża począwszy, biskupów, proboszcza również i księży, wikariuszy, ojciec i matka, babcia, dziadek, wszyscy, wszyscy wierzący mają swoją szczególną rolę i zadanie w Kościele.
Od momentu chrztu Duch Święty wszystkich nas dotyka swoim ogniem i przenika swoim powiewem. Jeśli się modlimy, to On wzniecił w sercu tę iskierkę. Jeśli idziemy do komunii, to On rozbudził w nas to pragnienie. Jeśli zrozumieliśmy coś więcej z Ewangelii, to On nam to podpowiedział. Jeśli potrafię być dobry, życzliwy, potrafię być bezinteresowny, jeśli żyję nie tylko dla siebie, to On to sprawia. Bez Ducha Świętego wypowiedział się w ten sposób kiedyś metropolita Ignatius. Bez Ducha Świętego Bóg jest daleki. Chrystus jest przeszłością. Ewangelia martwą literą. Kościół tylko organizacją. Władza panowaniem. Posłannictwo propagandą. Kult przywoływaniem wspomnień, a postępowanie po chrześcijańsku moralnością niewolników. O Duchu Świętym, o jego udzieleniu apostołom opowiada również Ewangelia. Owego pierwszego dnia tygodnia tchnął na nich i powiedział: weźmijcie Ducha Świętego. Duch Święty, moi kochani, jest owocem krzyża, jest owocem zmartwychwstania Jezusa. Święty Łukasz opisuje działanie Ducha Świętego w chwili narodzin Kościoła i na początku jego istnienia. I to, co wówczas zostało dokonane w ukryciu wieczernika przy drzwiach zamkniętych w dzień Pięćdziesiątnicy, zostaje objawione na zewnątrz wobec ludzi całego świata. Te drzwi wieczernika, jak powiedziałem we wstępie, one się otworzyły i wobec mieszkańców Jerozolimy, ale też i wszystkich tych, którzy przybyli na święto pielgrzymów, apostołowie zaczynają głosić Ewangelię, prawdę o Jezusie Chrystusie.
I to dopiero w tym momencie wyjścia rozpoczyna się prawdziwe apostolstwo apostołów Jezusa. Apostołami dobrej nowiny jesteśmy, moi kochani, również i my, o ile zechcemy poddać się Duchowi Świętemu, jak Piotr i jego towarzysze. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych. Amen.